Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Oprócz ubezpieczenia OC każdy kierowca jest obecnie chroniony przez Fundusz Ochrony Ofiar Wypadków Drogowych. Przyjrzyjmy się, na czym polega ta dodatkowa gwarancja. Czym jest Fundusz Pomocy Ofiarom Wypadków Drogowych? Jak sugeruje samo słowo, mówimy o funduszu, czyli wirtualnej kasie, z której wypłacane są pieniądze w celu ich późniejszego udostępnienia na określony cel. W tym przypadku pieniądze służą do ochrony kierowcy, gdy w następstwie wypadku drogowego strona odpowiedzialna nie jest należycie ubezpieczona, a zatem nie jest w stanie pokryć spowodowanych szkód. Fundusz Ofiar Wypadków Drogowych jest utrzymywany przez same firmy ubezpieczeniowe, które są zobowiązane przez prawo do wpłacania do niego części proporcjonalnej do liczby polis zawartych z ich klientami. Fakt ten podkreśla dwa podstawowe aspekty. Płacąc za polisę samochodowa, wpłacasz procent składki bezpośrednio na fundusz gwarancyjny. Osoby, które nie wypełniają swoich zobowiązań prawnych i prowadzą nieubezpieczony pojazd, SA ścigane, kary SA oczywiście surowsze. Również w celu pokrycia kosztów poniesionych na utrzymanie funduszu gwarancyjnego. Fundusz gwarancyjny obejmuje również łodzie motorowe na tych samych warunkach, co wymienione powyżej, ale tylko w odniesieniu do łodzi, dla których ubezpieczenie jest obowiązkowe, niezależnie od tego, czy jesteś na drodze, czy na morzu, możesz ubiegać się o pomoc z funduszu tylko w przypadku obrażeń ciała, bez których nie możesz otrzymać zapłaty. Kto może uzyskać dostęp do Funduszu Ofiar Wypadków Drogowych? Aby kwalifikować się do uzyskania dostępu do Funduszu Gwarancyjnego, musi być spełniony co najmniej jeden z następujących warunków. Kolizja z niezidentyfikowanym pojazdem, jeśli miałeś wypadek z samochodem, który natychmiast uciekł z miejsca wypadku i nie jest możliwe zidentyfikowanie pojazdu, Fundusz Ofiar Drogowych pokrywa wszystkie szkody na twojej osobie, podczas gdy na pojazd przypada nadwyżka w wysokości 500 euro. Kolizja z nieubezpieczonym pojazdem, również w tym przypadku możesz zwrócić się o pomoc do funduszu. Ochrona jest identyczna jak w przypadku wypadku z niezidentyfikowanym samochodem, kolizja z pojazdem ubezpieczonym w firmie w likwidacji przymusowej. Jest to bardzo rzadki, ale możliwy przypadek. Powinieneś wiedzieć, że możesz poprosić o interwencję funduszu gwarancyjnego. Kolizja z pojazdem poruszającym się wbrew woli właściciela. Fundusz gwarancyjny chroni cię również, jeśli uczestniczysz w wypadku z samochodem, który został skradziony. Kolizja z pojazdem zagranicznym, który nie posiada odpowiednich tablic rejestracyjnych na terytorium Włoch. Kolizja z pojazdem zagranicznym, który nie jest jeszcze zgodny z włoskimi przepisami. SA to samochody zakupione za granicą, które uległy wypadkowi w fazie początkowej, TJ.
W ciągu pierwszych 30 dni od przyjęcia dostawy. Jak uzyskać dostęp do funduszu dla ofiar wypadków drogowych? Aby uzyskać prawo do odszkodowania, oprócz zaliczenia się do powyższych kategorii, należy oczywiście przedstawić odpowiednia dokumentację. Różni się ona w zależności od rodzaju wypadku, ale w każdym przypadku składa się z czegoś prostego, co można uzyskać w krótkim czasie i bez większych trudności. Na przykład, w przypadku wypadku z pojazdem widmo, należy natychmiast wezwać policję, której raport będzie przydatny do wypełnienia wniosku w firmie ubezpieczeniowej. Należy zaznaczyć, że IVASS, Istituto per la Vigilanza sulle Assicurazioni, Instytut Nadzoru Ubezpieczeń, co roku określa, które firmy SA zobowiązane do pobierania środków z Funduszu Ofiar Drogowych. Jeśli nie ma wśród nich twojej, nie musisz się martwić, to twoja firma ubezpieczeniowa zwróci się o interwencję do jednej z wyznaczonych instytucji. Aby złożyć wniosek, wystarczy wysłać list polecony zawierający raport z wypadku, wszelkie raporty z pogotowia ratunkowego i wszystko, co obejmuje wydatki poniesione w wyniku wypadku. W wielu przypadkach wygodniej jest poprosić o interwencję prawnika, który zajmie się wszystkimi formalnościami i przeanalizuje wszystkie aspekty, za które możesz mieć prawo do dalszego odszkodowania. Wnioski. Fundusz Ofiar Drogowych jest niewątpliwie szansa, której nie można przegapić we wszystkich przypadkach, w których uczestniczyłeś w wypadku z udziałem samochodu, który nie jest zgodny z kodeksem drogowym. Dla własnego bezpieczeństwa bardzo ważne jest, aby w przypadku drobnych wypadków zawsze dzwonić na policję, aby uniknąć braku dokumentów niezbędnych do złożenia wniosku. W poważniejszych przypadkach zawsze powinno interweniować pogotowie ratunkowe. Wreszcie, należy zauważyć, że pułapy zostały również zastosowane do Funduszu Ofiar Drogowych, które SA następujące obrażenia ciała. Pułap wynosi 6,70 milion euro na wypadek. Jest to znaczna kwota, która powinna wystarczyć na pokrycie wszystkich wydatków. Szkody majątkowe. Pułap wynosi 1,220 mln euro. W tym przypadku kwota ta jest znacznie niższa i paradoksalnie może nawet nie być wystarczającą. Pomyślmy na przykład o ekskluzywnym samochodzie lub ciężkim pojeździe załadowanym cennymi towarami. Mówimy o prawie niemożliwych zdarzeniach, ale nie za dużo. Posted in praktyczne poradniki a WordPress Commenter Hello World.